Jak nam tutaj kantyna po krótkotrwałej zimie odpali. Chyba nie ma robali. Wszystkie wytrute. Trzeba byłoby coś porobić w niej. Jedziemy, wiadomo, że na Nordkapp jedziemy. Co tu słychać? O, nawet. Oczywiście jest na gazie. Stała 2 miesiące przynajmniej. Kilka razy tak wciśniemy. Daweczkę gazu. Chyba coś z tego będzie. To jest po prostu przewóz. Wóz albo przewóz.